Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii Guild Wars dwa. Dzisiaj jest drugi odcinek specjalny, ze mną jak zwykle jest.
Tom.
I zaraz go będę musiał zabić. Poczekajmy.
Nie zabijesz.
Ja cię nie zabiję. Ja cię nie zabiję.
Nie. No.
Gdzie ty jesteś?
Daleko. O wpytę, ile was tam?
Dużo.
O w pizdę.
O, widziałem cię!
O fuck. O fuck.
O!
<laughs> A was jest dziesięciu, kurwa. O jaki lak.
<laughs>
O ja, o ja pierdzielę. O co chodzi? O ja. Co tu się dzieje? Ej, ja stoję w miejscu. Dlaczego ja nie mogę się ruszyć?
Bo cię cały czas bije.
Ej, ale dziesięciu mnie biło, kurwa.
<laughs> Oj, padłeś.
O co chodziło? To było dziwne.
Nie wiem.
No bo jak moi wszyscy spierdzielili, tylko ja się biłem, to nie dziwne.
Nie, tu jest tutaj jeszcze jakiś siedzi. Gdzie on jest? O, jest, finish. Jebut. Ej, my chyba teraz przegrywamy, nie?
Nie wiem. No, przegrywacie, bo my jesteśmy czerwoni.
Beka. Tak was tępimy, a przegrywamy.
O, tępicie nas, no jak... Dwie minuty trwa rozgrywka i tępicie nas, no, no.
To stary, nie macie szans.
No.
Kurde, babka mnie dobiła, a, a potem padła. Ja sobie dzisiaj wziąłem młot na próbę, ale jednak w P V P są lepsze dwa aksy. Gdzie ty jesteś? Pokaż się, no. No, czekam, no.
Dobiłem jakiegoś gościa.
What the fuck? Dlaczego to się zawaliło? Można tędy wejść? Hm. O, fajnie. Myślałem, że to drabina. A to cegły.
Serio, coś się na mnie zawaliło.
Ty tam byłeś? <laughs> Ja to przechodziłem obok.
Ja teraz ożywiłem jakiegoś typa.
Widziałem cię. O, w pizdę jest was czterech.
Ale mnie tam nie ma. O, jesteś! <laughs> Witaj, Tomeczku.
Spierdalaj.
Właśnie ty teraz pierniczasz, nie wiem czemu. Jakby się kogoś bał.
<laughs> A tak jakoś sobie po prostu.
A tak ci się u-, po prostu uciekło, nie?
No. Coś takiego.
A, znam to. Cip, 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 no cip, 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 kici, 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 kici. Kici, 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 kici. O, widzę cię.
Wal się, szmato.
Sniper, Ghost Warrior, tri-, Trip On. Popatrz, stary. Jestem snajperem.
A nas jest sześciu.
Fuck off, bitch. Ja jestem s-, snajperem. Aj, naiwna ta baba. Bo ja mam jeszcze dwa aksy. I uspierniczyła. Ty też teraz. Dwóch się na mnie rzuciło i dwóch spierniczyło. No nie mogę.
No, tylko że jeszcze biło nas dziesięciu.
Siup, siup, siup. Dwóch. Dwóch was tam jeszcze było. O, wróciłeś.
A, będę nawalał ciebie. A co?
Slap the bitch. Dobiłem cię?
Nie.
Nie?
Nie.
To przykre. Ach, tępimy, tępimy. To jakaś babka ucieka.
No, wyrównany meczyk.
No.
Kto to jest? To znaczy, co to za klasa? On mnie ciśnie.
No widzisz.
Chodź tu, szmato, a nie kurde latasz po całym tym.
Do kogo teraz mówisz?
No do tego gościa, z kim się bije, który... Jezu. Który... z którym przegrywam. Ale teraz przyszło... O Jezu. No przegrałem już. Teraz jedyne co...
O!
Tak.
Jestem kamperem.
Super.
No.
Jakiś Baziu is best Bonny. Pony.
<laughs> Jest bez bony.
My Little Pony. Jakiś mnie zabił.
My little pony, my little pony.
Nie, proszę cię, nie.
Oto masz leży se.
Nie macie tutaj.
Je, jestem na dachu, bo przecież ci mówiłem, że ja je, że jestem ka kamperem.
<laughs> Debil.
Widzisz? <laughs> Ty, teraz, ty, ej, ktoś mi chce teraz od tyłu zaskoczyć. Ja, ja, ja się tak nie dam. Ja wiem, że on tutaj za, zaraz biegnie. O, jest! Śmieszny człowieczek. No chodź. A ty, ty jesteś... Kurczę, gość... Tak, pięciu jeszcze dajcie, tak. Bo ja mam szansę. Matko boska. I co, i zwiał. O, ale tu jest rozpierdol.
Tak, kogo nawala qastrod?
Mojego ulubieńca.
Jak zwykle. Debil.
Leż. Gdzie jesteś?
Ja mam techniki spierdzielania, to nie wiesz.
To właśnie, właśnie ty masz chyba najlepsze techniki spierdzielenia na, na tym całym tym. Na, na tej całej rundzie.
<laughs>
A ja teraz za tą ze, ze strzelbą muszę latać. Leżysz, leżysz.
O, gonisz mnie.
Stary, ja, ja, ja się przez, przez cały czas gonię z tą strzelbą.
<laughs> Debil.
Leżysz.
Kurde, nie mogę się wychylać przez ciebie. Ja ci tu zaraz spierdzielę. Dalej mnie gonisz?
Tak.
<laughs>
A, a nie widać i nie czuć?
Nie.
Bo się za ścianami chowasz, wiesz?
Ej, znikłeś mi, stary.
Hehehe. Techniki spierdzielania.
Slap, slap, e, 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 e. Leż, piczo. Tak, we trzech mnie już biorą, nie? Ale wy jesteście odważni, o jacie.
No, w tym ja. A ja zacząłem w sumie. Ha, kto tu spierdziela teraz?
Tylko że ja przed, przed czterema.
I kto zginie? Kto tu zginie? Ojej, finish them.
Ja, jakie młoty, jakie młoty, ja pierniczę.
No nie mogę, no. Nie mogłem cię dobić. Zabiję cię, zabiję cię. Tak! Morrowindes is on rampage. To jest to, co chciałem widzieć. To właśnie to.
Brawo. Dobiłeś leżącego.
Zaraz zginę.
Aj, prowadzicie teraz, panowie, prowadzicie.
O, w pizdę. Ile was tu kurwa najebało?
Wchoj.
Ja stąd spitalam. Idę się wychylać gdzieś. Nie wiem, gdzie mogę się tu wychylać. Gdzie jest wejście do mojej bazy? O, już się wychylałem, prawie. O, już.
Tchórzliwe.
Zawalę jakąś babkę.
Ole was tu stary nawaliło.
Bum, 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 bum.
O, siema Tom.
I zaraz zginę.
Siema Tom. Aj, wy...
O, wygraliśmy.
No, na farcie takim ostrym.
Chłe, chłe. A tu teraz to se możesz mnie zabić. Proszę cię, proszę cię bardzo. Ojej, kolejny tutaj jest jeszcze jakiś.
Oj, padłeś chyba, nie?
Nie.
Nie?
Dalej uciekam.
Jaki gnój!
Nie ma tak łatwo, stary. O kur...
Padłeś.
O, myślałem, że dednąłem.
Padłeś. Padłeś.
<laughs> Nie, nie padłem.
Padłeś pod sam koniec, stary.
Nie padłem, teleportowałem się.
Tak?
No. Dobra, wracamy na innym serwerze, gdyż z tamtego nas wywaliło, nie wiadomo dlaczego. W jednym czasie i mniej Qastroda to pewnie wina no, serwera. Czy coś, więc zaczęliśmy grę na jakimś innym serwerze.
No.
No i co?
Stoczymy jeszcze dwie walki.
No, no i kontynuujemy. Co, co, co ty mówiłeś?
Że stoczymy jeszcze dwie, ten, dwie rundy.
Tak, no coś, coś około tego.
O, zabiję kogoś.
O, a mnie ktoś bije. Ciekawe, czy go zabije.
Ciebie zawsze ktoś bije.
Jakoś szczerze wątpię. Gdyż pewnie przypiździ zaraz dziesięciu.
Który to w, którego w ogóle lać, bo to jest ten gościu od iluzji.
<laughs>
I on sobie z każdym atakiem tworzy jakby now, nowego klona, czy coś w tym stylu.
Lol.
I to jest chamskie.
Lol, lol, lol. Lol, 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 lol.
I nie wiadomo nawet, którego dobić. O, dobiłem.
Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
<laughs> Stary?
Ginę. Ginę!
Fajnie, że giniesz, ale czemu ja cię tutaj nie widzę nigdzie?
To nie gadaj, że wbiliśmy na inne serwery.
<laughs> Nie no, byliśmy przecież na ten sam, poczekaj. Kto cię teraz zabił?
Ale ja nie zginąłem.
Okej, no ale ktoś ci bije?
Nie, te aktualnie już nie.
Hmm.
Jestem na graveyard.
Mi to mało mówi. A masz w drużynie kogoś takiego jak... Stój w miejscu. Osyna?
O, dobiłem jakiegoś. Jak kto?
Osyna.
Mam.
No to okej. Wiesz, tak patrzę, co tak chce, coś zbyt długo nie ma? Gdzie ty, no gdzie ty jesteś?
Nawalam kogoś. O, atakujecie naszego lorda.
Tak, to muszę pomóc.
No. Kurde, muszę go walnąć raz, wtedy będę on rampage. Chyba.
Nie wiem, jak to działa. La, la, la.
Po ilu killach jest się on rampage?
Lo, lo, nie wiem. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. O, ej.
Te moje sposoby uciekania są też dobre do gonienia. <laughs> Ej, on zniknął. Kurde, <laughs> jakie to wkurzające. <laughs> O, Qastrod.
No. Weź się odpierdnij, że ja tu już teraz jednego leję, ej.
Giniesz. Tyle ci powiem, panie.
Lo, lo, lo. Lo, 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 lo.
Wiesz, że przede mną nie uciekniesz? Ja nawalam z odległości, jeszcze mogę cię bez problemu dogonić.
Lo, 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 lo.
Bo mam czary takie.
Lo, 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 lo.
Dobij!
Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, lo, lo.
I tak przegrywamy.
Hehehe.
Nie, a nie, wygrywamy, bo my jesteśmy niebiescy.
A. Beka.
<laughs> Ale cię zgasiłem. O, tutaj jest wasza baza.
No bo ja mam jakąś...
Hmm. Zaatakuję ją.
Śmiało.
Ok.
Już jedna czwarta. Już jedna trzecia. Już połowa. Już dwie trzecie. No.
Stary, gdzie ty jesteś? Że tą moją bazę lejesz niby. A tam jakoś od tyłu ją lejesz.
Kurde. O kurde. <laughs> O, jak nas napieściło. Szybko rozwalaj to, proszę cię. A! Uciekaj. Uciekaj. Kurwa. Dlaczego atakujecie naszego lorda, szmaty? Kurde, dobiegnę do swojej bazy i możecie mi... Kto mnie goni?
Ja ci mogę.
Qastrod mnie goni, no pewnie przecież. Przecież kto? Chłe, chłe. Kto atakuje naszego lorda? Nikt tu nie... Aha, bo pewnie już zginął.
Ale zrobiłem! Teraz zwieję sobie. Fuck. Chyba sobie nie zwieję.
Gdzie jesteś?
A to jest takimi dwoma się leje.
Hmm. Na graveyard?
Mhm.
O, no to biegnę tam. Pomogę im. Pomożemy we trójkę chyba, albo we dwójkę.
Matko boska. Bym zabił tego jednego, ale nie.
Piste. Ile was tu?
Żyję.
<laughs> O matko! A ja nie.
Żyję. Dobrze ci tak.
Ile was tu jest? Raz, dwa. Nie wiem, ile was jest. Ale ty mnie nie zabiłeś.
Dużo.
Chłe, chłe. Dobrze ci tak.
Też na tym u bardzo ubolewam, no ale trudno.
I tak w to, i tak wygramy.
No bo po prostu w tej drużynie nie było od początku mnie, więc no.
No jasne. I tak przegrywacie.
Wstawaj, gościu, wstawaj. Stary, jaka pinda. Je, je, tak, gość leży, nie? I to ja mu pomogłem wstać. Gość wstał, ja, pa, ja padłem i gość sobie po prostu pobiegł. No, no co za...
<laughs> No i dobrze. Hm.
Lo, lo, lo. A ja wiem, że nasza ostatnia plansza to będzie znowu ten, to będzie znowu pod wodą. Czaisz to?
Skąd wiesz?
No, bo przecież jest ta, ta sama kolejność zawsze.
Zawsze jest ta sama kolejność?
Mhm.
Nie.
Mhm.
Nie.
Mhm.
Nie.
Zakład, że będzie to pod wodą?
O co?
Dwa złote.
<laughs> Nie, nie chciałeś się założyć o wynik Polska-Ukraina.
Bo, bo wtedy nie byłem pew pewny, a teraz już, już jestem.
No jasne.
Zakład?
Ale nie o dwa złote.
O ile? O zeta.
O prawdę. <laughs>
O Nesty w puszce.
I tak mi kupisz. <laughs>
Ale zakład.
To jest to samo co dwa zeta, to ja się nie zakładam.
A chciałem cię jak fajnie znaleźć.
No, chciałoby się, nie jestem taki głupi. O, Morrowind Season Rampage, nie wiem jakim sposobem, ale ok. Nie, nie, nie przeszkadza mi w sumie to zbyt. No gdzie ta szmata? O, tam szpitala! Jaka, jaka pinda. Nie ma tak łatwo, będę was gonił. No kurde, go, gość co się teleportnął tak samo jak ja. Dobiję go.
A ja zaraz zabiję waszego lorda.
I... No co za szmaciarz?
Zaraz zabiję waszego lorda.
O. A ja zabiłem kogo.
Jo! Ale mu się życie nagle odnowiło.
No ja te, jak ja nawalałem tam kiedyś go, to właśnie też tak.
Boże.
Hmm? A, to jest wasz. Zaraz tam wrócę i nie będzie tak ciekawie.
No bo ja zaraz padnę, stary.
A, no i dobrze ci tak.
Ten jakiś tępy lot mnie ma zabić.
Ja sobie z tym jakoś radziłem. Wiesz, że za dziesięć naszych punktów będzie koniec?
Wiesz, że, że ja zaraz padnę, bo tu jakiś typ przybiegł? Padłem.
O, koniec. Który jestem? Czwarty, kurde.
Który jestem?
No to
Patrz. Który jestem? Fanfary przed...
przedostatni.
Tak jest.
<laughs> Ciota.
O, słyszę te brawa. Też to teraz patrz, słuchaj.
Ile miałeś kili?
Kili cztery.
A ja siedem.
Bo ja sobie sam latałem.
Tak, sam. Nawalałeś mnie z pięćdziesięcioma.
To tylko raz.
Hmm, tylko raz.
Ej, faktycznie jest teraz coś innego chyba.
Widzisz? Kurde.
Tym razem mi się coś popsuło z actionem, ale już wbiłem na, na ten serwer. No niestety od początku tej walki nie widzicie, no ale trudno.
Ty jakże zaiste fascynującej walki.
Ej, kto jest kto?
Czyli po prostu tu ginę cały czas.
No, czyli po prostu, jeśli chcecie wie, wiedzieć, jak to wygląda, to sobie dajcie dowolny, dowolny moment fi filmu u Toma.
Ha, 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 ha.
<laughs>
Ale suchar. Te twoje suchary.
To jest szczera prawda.
Opa. Mm. O fuck.
Cela z cela.
tysiąc pięćset.
Stosi więcej.
<laughs> O nie, o nie. Kurde no!
O, leżysz.
Nie mogę. I znowu ta szmata.
Jaka znowu szmata?
No jakiś gościu, kurde, znowu mnie zabił. O, może mnie ożywi. Ożywcie mnie. No tu leżę tutaj, no.
Stary, obczaj, graliśmy trzy walki. No teraz jest trzecia i przy, przy każdej był jakiś problem.
Cia. <laughs> No nie ożywią mnie szmaty.
Ej, czekaj, my jesteśmy czerwoni. Ehehe.
Kurde. To my przegrywamy.
I to ostro.
No bo gram z jakimiś ciotami. No. Bym, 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 bym. O, Qastrod tam leży, widzę.
Spierniczaj. Stary, stał cały czas o, o, obok mnie jakiś tępy typ, który zamiast się podnieść, tylko się tam z kimś bił, no. Nie ogarniam tego.
I tak przegrasz. Przegracie to szmaty. Nie ma tak łatwo.
Z pewnością przegramy.
Zabiję tego gnoja. No gościu szpitala!
Teraz wiesz, jak ja się czuję.
Ale kurde, no wiesz, ja... O, o super. No to teraz ja mogę szpitalać. Nie wiem, gdzie jestem.
<laughs>
Gdzieś się pojawiłem. O, dobiję tę tą szmatę, co mnie zawsze ginęła. Zabiję cię. I jebut. Tak. Znowu ten. O, Nick z Deną.
O, Morrowindes.
O, Qastrod! Z małym życiem.
Fuck.
Chyba padłeś. A kto cię dobije? Oczywiście ja.
Patrz na punkty!
Co? Cio. No. I tak nadrobiliśmy. Było trzysta do czterdziestu.
Aha.
Jeszcze to wygramy.
Mhm. Z, pe z pewnością.
Sobie nie myśl. My to wygramy.
Mhm.
Hmm. Dobra, coś jestem spowolniony. Skoczyć stąd? Nie wiem. Dobra, nie zabrało mi zbyt dużo życia. Tylko je, połowę. No. Dam sobie łow pyta.
Zbysia.
Dlaczego on mnie... Aha, to była iluzja. O, nawalamy w pięćdziesięciu jednego. Ale jesteśmy... <laughs> I się zmienił w y, ptaszka. No nie, musimy bić ptaszka.
Przecież robisz to prawie codziennie.
No nie wiem, ale nie ja. Ty tak pewnie robisz.
Co, że...
Oczywiście Qastrod się rzuca na mnie, nawet jak jest nas z pięciu.
<laughs> Co?
<laughs> Ale wiesz, że przegrasz? Zabrałeś mi jednej trzeciej mojego życia.
<laughs>
No kurde, ja ci dopadnę. Nie ma tak łatwo.
Lo, lo, lo.
Jesteś tu. A! Padniesz, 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 tak. Kurde, co ja tu, co mi się tu włączyło? A, dobiłem cię.
I tak teraz ty zaraz padniesz.
Nie padnę, bo jest nas trzech.
Stary, jak ja się wykrwawiłem za sześć ka.
Ja gonię tutaj jakiegoś gościa. No kurde, i nie mogę go złapać. A.
Papa, jopo.
Prawie. Chodź tu. Złapię. No akurat musiał skoczyć za ścianę. Dobrze.
Ty, jakiś gość się ryj do naszej bazy.
<laughs> Dobiłem go.
Tępy on jest. Co za... Co za...
Kurde, przegramy. A tak już szło ładnie w miarę.
Stary, czemu tutaj się... Tutaj się wbi wbiło pięciu do bazy mojej.
Nad, nadrobiliśmy punkty.
I mnie u, u, ubiły mnie te pindacze nawet.
No dobrze ci.
No i idź pan, co oni w mojej bazie robią? Niech się gonią, e? I teraz nagle zwiewają.
Taka technika, wiesz, to było zaplanowane.
Mhm.
I dobić. No. Kurde, co za szmaciarz. No i nie dobiłem gnoja, no. My to jeszcze wygramy. <laughs> Ale ogarnij, jak odrobiliśmy punkty.
No troszkę.
Było trzysta do czterdziestu, jest czterysta pięćdziesiąt do trzystu. Więc całkiem sporo. Kończymy po tej rundzie, czy jeszcze jedną?
Mhm. Kończymy, kończymy.
Kończymy.
Stary, rzuciłem mu w nią swoim młotem, czaisz to?
Co? Jak rzucił?
No bo jak tak... No bo jak leżysz, to możesz albo kamieniem, nie? Ja dałem dwójkę i taki młot w nią poszedł. A coś teraz straci jej młot z E Q.
Coś mnie nawalało, ale już mnie nie nawala.
Ach, te rymy twoje szybkie.
To nie był rym.
No ja wiem, czy nie był rym. Takim fajnym głosem to mówiłeś.
To nie był rym.
Ty, słuchałem się do rury.
<clears throat> Miałem ryb. Gość, co zniknie zaraz. Gościa, co zjechaliśmy. O, Qastrod! Ale i tak goni tamtego. O, wygrali.
Koniec. No to co?
Jezu, myślałem, że wygrali. Nie popatrzyłem na kile.
No to co? To kończymy na dzisiaj, nie?
Ale jeszcze ciebie zabiję.
Stary, zdobyłem zero punktów, to jest zabójczy rekord, ci powiem.
Nie gadaj.
Seryjnie. Ja. Popatrz na mnie.
Nie, już zniknęło mi to.
A.
Ale ciebie teraz dobiję.
Co to? Co to, ko to kończymy na, na dziś?
Dobiłem. No dobrze, no to kończymy na dzisiaj. Dziękujemy bardzo za uwagę. Ja byłem Tom, a ze mną był.
Qastrod, cześć.